sto dziewięćdziesiąt dwa metry, wynik Polaka z pierwszej serii, zupełnie dobry jego występ. No, trzeba, żeby teraz nie było gorzej, a może uda się skoczyć nieco dalej. Krzysztof Miętus. O, jest bardzo podobny, sądzę, rezultat, także nieco powyżej stu dziewięćdziesięciu metrów. Poprawiali się, przypominam, Piotr Żyła w drugiej serii dwieście czternaście i pół metra, Maciej Kot w drugiej serii dwieście siedem i pół. Poprawia się także Krzysztof Miętus, były sto dziewięćdziesiąt dwa metry, teraz sto dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. No więc brawo, wszyscy biało-czerwoni w drugiej rundzie lądują dalej niż w serii pierwszej. W dodatku miał bardzo słaby wiatr pod narty, niecałe dwie dziesiąte metra na sekundę Krzysztof Miętus, niezłe noty sędziowskie, jedna osiemnaście i pół, jedna osiemnastka, trzy po siedemnaście i pół punktu, a więc wyżej oceniony ten drugi skok od pierwszego. No i jesteśmy przed Czechami.